Najbardziej romantyczna historia miłosna mówi o Elzie i Jacku Mrozie. Czy będą razem? Zróbmy samodzielnie papierowe lalki i stwórzmy naszą opowieść na kanale LaLiLu. Oto opowieść o dwóch pięknych postaciach posiadających lodowe umiejętności. Stworzenie ich od zera z naszymi poradami będzie łatwe. Naszkicujmy Elzę na arkuszu białej tektury, używając ołówka. Możesz ściągnąć nasze szkice z linku w opisie. Ostrożnie przerysuj obrazek żelowym pisakiem wzdłuż konturów. Zacznij od fryzury i twarzy. Wyszła słodka, nie sądzisz? Stwórz szyję i ciało. Ramiona i nogi będą składały się z dwóch elementów, by nasza lalka mogła się poruszać. Weź kredki i wycieniuj włosy Elzy na żółto. Jest naturalną blondynką. Popraw cieniowanie i dodaj włosom objętości. Wycieniuj całe ciało beżową kredką. Dodaj róż na policzku i ustach czerwoną kredką. Dodaj przestrzenności twarzy, popraw oczy i wycieniuj szyję. Oczy Elzy są niebieskie, tak jak jej lodowa magia. Dodaj cieniowanie do ramion i popraw palce. Zrób to samo z nogami. Udekoruj powieki klejem brokatowym, dodaj srebrny brokat do włosów. Weź nożyczki i wytnij lalkę. Odrysuj ciało na arkuszu papieru piankowego i wytnij kostium. Używając kleju na gorąco, połącz je razem. Udekoruj element szronem, nałóż biały klej, posyp odrobiną brokatu i strząśnij nadmiar. Teraz nasza lalka wygląda jak żywa. Nie zostało wiele do zrobienia. Zrób otwory w łokciach za pomocą szydła, przełóż mocowanie z brązu i zamocuj. Zamocuj łokcie do ramion, połącz nogi z ciałem i dodaj do reszty. Pomalujmy łączenia beżową farbą akrylową. Teraz są niemal niewidoczne. Nasza lodowa księżniczka wyszła na prawdziwą piękność. Ale nie zostawiajmy jej samej. Przerysuj rysunek Jacka Mroza żelowym pisakiem. Zacznij od włosów i twarzy. O, Jack to kawał eleganta. Zajmijmy się ubraniami, ramionami i nogami. Wycieniuj włosy ołówkiem. Pomaluj twarz i ciało na beżowo. Czy zauważyłeś, że Jack ma niebieskie oczy tak jak Elza? Pokoloruj usta i dodaj przestrzenności twarzy. Dodaj cieniowanie pod włosami, powiekami i szyją.
Teraz ramiona. Ups, zagapiłam się i nie zauważyłam, że stępiła się kredka. To całkiem inna historia. Ostrą kredką jest łatwiej rysować. Dokończ kolorowanie rąk i nóg. Popraw włosy Jacka, nałóż biały klej na włosy i posyp brokatem. Wytnij lalkę nożyczkami. Teraz musimy ubrać Jacka. Niebieski i brązowy będą idealne na ubrania. Odrysuj lalkę wzdłuż elementów rąk na niebieskim papierze piankowym, używając długopisu. Nasz bohater nosi bluzę z kapturem. Wytnij otwór na kaptur i szyję, osobno odrysuj i wytnij kaptur. Zrobimy również z przodu przestrzenne kieszenie. Odrysuj detale nóg i spodni na brązowym papierze piankowym. Zrób je długości nieco poniżej kolana i wytnij poszarpane krawędzie. Przyklej ubrania do podstawy, dodaj kaptur i kieszenie. Osobno przyklej rękawy do detali, zrób podobnie ze spodniami. Teraz możesz łatwo zamocować wszystko zapięciami z brązu. Nasz Jack Mróz może się poruszać. Ma dużo energii, tak jak powinien mieć nastolatek. Zakryj łączenia na kolanach brązową farbą akrylową. Nałóż biały klej jako sople lodu, posyp je brokatem i zdmuchnij nadmiar. Nie zapomnij o rękawkach i kieszeniach. Udekoruj spodnie złotą powlekaną tasiemką. Wytnij wiele pasków różnych długości i przyklej je jako sznurówki. Jack Mróz długo czekał, by poznać Elzę. Miejmy nadzieję, że tym razem to się uda. Zróbmy elegancką sukienkę dla naszej księżniczki. Odrysuj kształt na białej tekturze. Naszkicuj dekolt i spód. Będą potrzebne klapki. W ten sposób zamocujemy je na lalce. Umieść biały papier piankowy i odrysuj na nim kontur bez klapek. Zbierz odrobinę kawałek białego tiulu i dodaj go do tyłu sukienki. Nałóż trochę białego kleju na tiul i posyp niebieskim brokatem. Udekoruj sukienkę niebieskim i srebrnym brokatem. Nałóż kilka kropel kleju na gorąco wewnątrz gorsetu i dodaj tiul. Czegoś brakuje. Pstryk! Proszę, sukienka wygląda bosko z kamieniami górskimi. A co jeśli Elza chciałaby zmienić fryzurę? Zróbmy dla niej inny wygląd. Odrysuj głowę i ramiona na białej tekturze, tworząc długie włosy. Popraw je żelowym pisakiem. Pokoloruj jasną kredką, wycieniuj i popraw ciemniejszym kolorem. Ozdób je tak jak poprzednio. Użyj białego kleju i srebrnego brokatu. Dodaj kilka mocowań do boków i wytnij je. Ta fryzura bardzo pasuje Elzie.
Jack z kolei potrzebuje magicznego kijka. Narysuj kontur na białej tekturze, obrysuj czarnym pisakiem i ostrożnie wytnij. Weź arkusz brązowego papieru piankowego z teksturą drewna i odrysuj na nim kijek. Wyciśnij trochę białego kleju, rozprowadź go pędzlem i połącz z tekturową podstawą. Nałóż trochę kleju na stronę z tekturą papieru piankowego i posyp srebrnym brokatem. Nasz magiczny kijek jest gotowy. Co za wspaniała pogoda, śnieg jest wszędzie dookoła. Księżyc zawsze pokazuje Jackowi odpowiedni kierunek. Wietrze, nieś mnie! Zróbmy kolejny strój dla Elsy. Odrysuj sylwetkę księżniczki na arkuszu białej tektury i narysuj długą sukienkę. Nie zapomnij o mocowaniach. Możesz teraz ją wyciąć. Ostrożnie przerysuj sukienkę na różowym papierze piankowym bez mocowań. Teraz, kiedy sukienka jest wycięta, możemy ją ozdobić. Weź srebrny brokatowy klej i nałóż w kilku miejscach, używając pędzelka. Dodaj niewielkie kryształy górskie. Otrzymaliśmy piękną suknię wieczorową. Pora zająć się butami. Odrysuj stopę na arkuszu tektury i narysuj buty z zapięciami. Użyj niebieskiego papieru piankowego, zrób te same ozdoby, wytnij je i przyklej na wierzchu. Udekoruj brokatowym klejem. Do nowej peruki będziemy musieli przerysować głowę, poprawić twarz i narysować włosy. Dodaj mocowania i popraw kształt, oddzielając pasma długopisem. Pokoloruj włosy na blond i dodaj cieniowanie brązową kredką. Biały klej i brokat ponownie pomogą nam z ozdabianiem. Przyklej kryształy górskie po środku, tworząc połyskliwą tiarę. Elza aż lśni w swoim nowym stroju, aż ciężko nie zakochać się w niej. Teraz Elza może wybierać się na spacery w swojej sukni i pokazywać lodową magię światu. Zobacz, jak szybko może zmienić wygląd. Cześć, Nok! Zanieś mnie ku przeznaczeniu. Musimy teraz zrobić pelerynę dla Jacka. Zegnij krawędź elementu z grubego brązowego filcu. Krótsza część będzie z przodu, a peleryna z tyłu. Wytnij dekolt. Umieść filc z tyłu i zaznacz długość peleryny i łączenia. Wytnij elementy. Przyklej pelerynę do boków.
Dodaj lodowy deseń, używając brokatowego kleju. Pora na ostatni detal. Weź satynową tasiemkę i zawiąż supeł. Przyklej ją pośrodku peleryny. Gotowe! Jack wyrusza do Lodowego Królestwa, by odnaleźć Elsę. Gdzie ja jestem? Czy magia zadziałała? Co jeśli jej tu nie ma? Martwi się. Gdzie ja jestem? Co to za las? Nagle słyszy odgłos kopyt. Elza! Mój drogi rumaku, gdzie my jesteśmy? To magiczny las. Jack bardzo martwił się, czy nie przestraszy księżniczki. Czy jest tu ktoś? Kto tam? Elza? Kto wtargnął do mojego zamku? Widzę cię! Co? Jack? Kto tu się wślizgnął? Czy to Jack? Przybyłem na zawsze zabrać cię od tego chłodu. Nie musisz już się ukrywać. Możemy być razem. O, a to co? Już dobrze, słonko. To była nić przeznaczenia, gdy spotykają się dwa serca połączone iskrą nieskończonej miłości. Oj, Jack, znajdź swoje przeznaczenie, tylko nie podglądaj. Dokąd idziesz, Elzo? A kuku! Jack szybko odnajduje Elzę. Teraz są na zawsze razem, ponieważ ich uczucie jest czyste i prawdziwe. A wtedy podnosi ją i tańczą w tańcu wiecznego lodu i miłości. Jack, możemy ruszyć nawet i na koniec świata. Oto oni we wspaniałym świecie. Żegnaj, Nok, byłeś wiernym towarzyszem. O, Elzo, byliśmy cały czas krok od siebie. Masz rację, Jack. Pisane nam było być razem. W hołdzie prawdziwej miłości połączyli swoje zamrożone serca. Elzo, chodźmy na randkę. To urocze, ale musimy najpierw się przebrać. No, tak znacznie lepiej. Podobała Ci się nasza opowieść? Daj łapkę w górę, zrób samodzielnie papierowe lalki i stwórz własną bajkę. Subskrybuj kanał Lalilu i nie przegap kolejnych ciekawych i oryginalnych wyrobów w naszych nowych filmikach.